Powiedzcie, jaka mała rzecz czyni dużą różnicę w treningu żaków? Po jednym jakimś takim szczególiku jakbyśmy rzucili, ale naprawdę każdy po piętnaście sekund.
Przejścia w ćwiczeniach, czyli w momencie, gdy mamy mniejsze boisko, na którym jest tam kilka gier, to fajnie, żeby, to jest do wypracowania, myślę, w kilka treningów, żeby dzieci same wyczuwały moment, kiedy może się rozpocząć nowa gra, czyli dwóch zawodników gra jeden na jeden, w momencie gdzieś tam oddawania strzału już zaczyna następna, następna para gdzieś tam na jakiś umówiony sygnał, bo to potem nam wyjdzie znacznie więcej pojedynków w trakcie gry i znacznie większa będzie płynność, intensywność treningu.
To ja bym dorzucił wprowadzanie piłek, tak żeby dzieci nie biegały za piłką, która wyleci za pole, tylko żeśmy ją wprowadzali, co zwiększa tempo gry.
Super.
Organizacja, czyli żeby mieć jedną konkretną przestrzeń, której nie muszę przebudowywać kilka razy podczas treningu.
No ja bym na koniec dorzucił, żeby nauczyć dzieci punktualności rodziców.
Okej. Okay. A jaką radę dalibyście trenerom, trenerom, którzy pracują z żakami? Po jednej radzie.
Nie dajcie rodzicom wejść sobie na głowę. To wy tutaj jesteście ekspertami i wiecie, po co prowadzicie trening, wiecie, wiecie jaką, jakiej konkretnej umiejętności w danym treningu chcecie nauczyć zawodników i nawet jak rodzice z wami po treningu dyskutują, a czemu oni tak mało sobie podawali, wytłumaczcie to merytorycznie, nie dajcie sobie wejść na głowę.
Ja bym dorzucił konsekwencje też, tak jak mu rozmawialiśmy tutaj o tym, o tych wynikach i o tej grze właśnie, nie, żeby się trenerzy też nie jakby nie załamywali, że przegrali jeden czy tam piąty mecz, robili swoją pracę, tak, dobrze wykonywali to, co mają robić, rozwijać to dziecko indywidualnie i, i, i bądźcie konsekwentni naprawdę w tym, co robicie.
Weź pod uwagę to, z jakimi konkretnie dziećmi pracujesz, staraj się do tego w jakimś stopniu dostosować, no i skup się mocno na rozwoju indywidualnym, bo na ten rozwój zespołowy jeszcze przyjdzie czas za, za ileś lat.
Naucz się filtrować wiadomości, bo mamy tak duży dostęp do wiedzy, treningów z całego świata. Naucz się filtrować te, te wiadomości i dostosować do, do potrzeb twoich i twojej grupy.